Słuchajcie, jest akcja. Znajomy podesłał mi właśnie fotkę routera, jaki znalazł pod swoim śmietnikiem. Zapytał mnie, czy do czegoś mi się przyda. Już miałem mu odpisać, że nie zbieram złomu, ale wygląda mi to na jakiś model Cisco, pewnie serii osiemset. I od razu, słuchajcie, takie trzy myśli. Czy ten sprzęt w ogóle będzie działał, a jeżeli nie, to co tam może być zepsute? A jeżeli będzie sprawny i wystartuje, no to czy znajdzie się tam jakaś konfiguracja, czy będą jakieś adresy, może jakieś opisy? I trzecia rzecz, która w zasadzie najbardziej mnie interesuje, to jak taki dziesięcioletni router poradzi sobie podłączony na miejsce mojego do, do jednogigabitowego łącza, jak wypadnie wydajnościowo. Nie wiem jak wy, ale jestem mega ciekawy. Jadę do znajomego i za chwilę wracam do Was z tym routerem. Partnerem kanału jest Just Join I T, portal z ofertami pracy od topowych firm z branży I T. Linki do partnerów znajdziecie w opisie pod filmem. Ok, słuchajcie, mam już router, wygląda całkiem, całkiem nieźle, ale zanim się mu przyjrzymy, to tak informacyjnie dla osób, które są tu po raz pierwszy. Ja nazywam się Marcel i pomagam klientom w wyborze rozwiązań z obszaru sieci komputerowych i data center i to głównie o tych technologiach usłyszycie na moim kanale. No dobrze, usłyszycie też czasem o budowaniu swojej kariery w branży I T. A jak już jesteśmy przy temacie pracy, koniecznie zapoznajcie się z ofertą partnera mojego kanału, a więc portalu Just Join I T, gdzie, jak już wspominałem, znajdziecie oferty pracy od najlepszych firm I T, także z obszaru sieci komputerowych. Jeszcze jedna rzecz. Zwróćcie dziś uwagę na liczby, szczególnie na jedną, która przewinie się kilka razy w dzisiejszym materiale. Więcej podpowiem Wam pod koniec odcinka. Aha, pamiętajcie też o zasileniu algorytmu YouTube'a swoim poleceniem, subskrypcją oraz oczywiście śmiało piszcie komentarze. No dobrze, ale wróćmy do naszego śmietnikowego znaleziska. Jak już wspomniałem, routerek wygląda na bardzo zadbany. Zgadłem dobrze, że jest to urządzenie serii osiemset, a dokładnie model osiem siedem jeden. Co ciekawe, jeszcze kilka lat temu miałem taki w swoim mieszkaniu, tyle że tamten miał wbudowany access point i jeśli dobrze pamiętam, był to model osiem osiem jeden. Nasz bohater jest o tyle praktyczny, że nie ma żadnych zbędnych portów typu I S D N i tym podobne. Po prostu mamy cztery porty lan oraz jeden port przeznaczony do połączenia z internetem. Oczywiście wszystkie porty to Fast Ethernet, a więc porty stu megabitowe. Niemniej jeszcze parę lat temu było to przecież standardem. Jeśli chodzi o port W A N, to ograniczenie do stu megabitów nie powinno mieć większego znaczenia, bo wydajność tego routera na pewno nie pozwoli na osiągnięcie większej przepustowości. Natomiast jestem mega ciekawy, jak bardzo uda nam się zbliżyć do tej prędkości. Ja u siebie mam łącze jednogigabitowe, korzystam z usług wrocławskiego Korbanku już od prawie roku i generalnie jestem zadowolony, jeżeli chodzi o to łącze. Ok, wróćmy do routera. Jesteście ciekawi, jak ten sprzęt wygląda w środku? A, nie. No to Wam pokażę. Ok, jedna śrubeczka, druga śrubeczka. Zdejmę obudowę. W środku jeszcze trzy śrubki.
Router czyściutki, nic nie zakurzony, także za długo też na tym śmietniku chyba nie leżał. Tutaj co? Kostka ramu, jeszcze nie wiem, ile tego ramu jest. Obstawiam, że sto dwadzieścia osiem i więcej. Dobra, czyli składam go z powrotem. Aha, router oczywiście nie ma zasilacza, ale po drodze obdzwoniłem już znajomych i udało się znaleźć jeden taki zabytek. Jutro przyjdzie do mnie paczkomatem. Także ja czekam na zasilacz. No i co? Do jutra. No i pięknie, słuchajcie, obudziło mnie powiadomienie, że w paczkomacie czeka przesyłka. Byłem już, zasilacz mam, także podłączam. Chwila prawdy, zobaczymy, co nam się tutaj pokaże, czy cokolwiek. Kontrolki się zapaliły, więc jest dobrze. Podłączam jeszcze konsolę. O, słuchajcie, na początek bardzo dobra wiadomość. Jak widzicie, router ma dwadzieścia sześć tysięcy dwieście sto czterdzieści cztery kilobajty pamięci, e, RAM. Pytanie do Was, ile to będzie megabajtów i jak to policzyć? No w tym przypadku, jeżeli chcemy zamienić kilobajty na megabajty, to dzielimy przez tysiąc dwadzieścia cztery, co daje nam dwieście dwadzieścia pięć megabajtów i to jest bardzo dobra informacja, bo z tego co pamiętam, to jest to maksymalna ilość pamięci podręcznej w takim routerze. Druga dobra informacja, mignęło mi tutaj gdzieś, że mamy tutaj na pokładzie iOS-a w wersji Advanced I P Services i to jest też dobra informacja. Za tą wersją idą pewne też funkcjonalności większe, które na takim routerze można skonfigurować. Niestety, jak też widzicie, jest też zła wiadomość, ponieważ nie, router nie prosi o żadne hasło ani login, co oznacza, że nie ma żadnej konfiguracji. Także no niestety nie przeczytamy żadnych tutaj adresów, żadnych opisów. Sprawdźmy natomiast, ile ten router ma pamięci flash. Tutaj, jak widać, jest dwadzieścia cztery tysiące pięćset siedemdziesiąt sześć kilobajtów, co znów dzielimy przez tysiąc dwadzieścia cztery i to nam daje dwadzieścia cztery megabajty pamięci flash. Powiedzmy, że na dzisiejsze standardy nie jest to zbyt wiele, jednak no wystarczy to na, na przechowywanie iOS-a, konfiguracji tej konfiguracji samego urządzenia i ewentualnie pliku z V LANami. Ok, wiemy w takim razie, że router działa i nie ma na nim żadnej konfiguracji. Pozostaje sprawdzić jego wydajność. W tym celu oczywiście musimy go skonfigurować, ale będzie to jedynie podstawowe zaadresowanie interfejsów. Wszystkich zainteresowanych taką podstawową, ale nieco szerszą konfiguracją routera Cisco zapraszam do odcinka, który nagrałem jakiś czas temu. Znajdziecie go gdzieś tutaj lub po prostu w spisie odcinków na moim kanale. Pamiętajcie też, że nawet na takim staruszku, oprócz podstawowych rzeczy jak V LANy czy access listy, możemy pobawić się już troszkę z bardziej zaawansowanymi funkcjonalnościami, jak na przykład z routingiem dynamicznym, czy firewallem opartym o tak zwane zony. Jak wspomniałem, będzie to jedynie kilka linijek konfigu. Zaczniemy od konfiguracji interfejsu warstwy trzeciej. Tutaj interfejs V LAN przyjąłem, on będzie służył też za gateway. Nadałem mu adresację i przypisałem od razu, oznaczyłem go jako inside dla natowania. Kolejno y, interfejsy od zero, Fast Ethernet od zera do trzy przypisuję do V LANu piątego, natomiast ten V LAN nie istniał, ale jak widzimy, z automatu został utworzony. Aby ułatwić sprawę tutaj i nie bawić się w jakieś statyczne przypisywanie adresów, jak zaraz pod-, będę chciał swój komputer podłączyć, to skonfigurowałem od razu e, pulę D H C P. Teraz ważna rzecz, a więc e, konfiguracja interfejsu warstwy trzeciej, interfejsu Fast Ethernet cztery, krótki opis, adres I P, e, on sobie ma pobrać z, z routera, do którego, z mojego routera, do którego zostanie podłączony, no i znowu oznaczenie dla natowania jako outside. Jeszcze krótka access lista na potrzeby natowania oraz oczywiście przypisanie tej access listy do interfejsu Fast Ethernet cztery. Jeszcze jedna ważna rzecz, a więc routing domyślny. W tym przypadku cały ruch, y, oczywiście z, y, poza tą podsiecią podstawową, ma być kierowany do interfejsu, y, sto dziewięćdziesiąt dwa sto sześćdziesiąt osiem dziesięć dwieście pięćdziesiąt cztery, który to jest gatewayem na, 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 na moim routerze. No dobrze, moi drodzy, podłączam teraz y, ten nasz routerek ze śmietnika do sieci, y, podłączam do niego swojego laptopa i zaraz zobaczymy, czy będzie działała komunikacja, a także przetestujemy y, no, jego przepustowość. Ok, na początek sprawdźmy podstawową komunikację, a więc y, puśćmy pinga bezpośrednio z tego routera. Jak widać, ping poszedł, więc połowa sukcesu. Teraz sprawdzę ping, ale z mojego laptopa, który już jest podłączony do tego właśnie routera. Tutaj też widzę, ta komunikacja idzie dosyć sprawnie. No to co? Zróbmy test. Słuchajcie, prosty test. Wchodzę na stronę Speed Test, zapuszczamy. Tutaj jak widzicie download trzydzieści sześć i pół megabita i upload, i upload mamy, wychodzi nam trzydzieści trzy megabity. Szczerze, są to całkiem fajne jakby wartości. Należy pamiętać, że nie jest to routerek, który bezmyślnie przepuszcza każdy pakiet, a faktycznie ma jakąś świadomość tego, co przez niego przelatuje, nie mówiąc już o tym, że możemy na nim odpalić naprawdę wiele zaawansowanych funkcjonalności. Zróbmy zatem małe podsumowanie.
Router ze śmietnika okazał się sprawny, a w dodatku był dobrze wyposażony i w całkiem fajnym stanie. Niestety nie było na nim żadnej konfiguracji, nad czym ja osobiście ubolewam. Jeśli chodzi o wydajność, to wynik na poziomie trzydziestu pięciu megabitów uważam za całkiem fajny i taka przepustowość wystarczy do większości zastosowań, oczywiście testowych i domowych. Jeśli interesuje Was nauka w obszarze sieci, koniecznie zapiszcie się do mojego newslettera, bo będzie się tam pojawiało coraz więcej ciekawych informacji na ten temat oraz powiadomienia o nowych kursach. Aha, wspomniałem o pewnej liczbie. Jeśli wiecie, jaka to liczba i co oznacza, napiszcie proszę w komentarzu. Jestem ciekawy, czy ktoś z Was zgadnie. Dla podpowiedzi zwróćcie uwagę na godzinę publikacji tego odcinka oraz czas jego trwania. To wszystko na dziś. Trzymajcie się, cześć!